Chcemy wygrać z sepsą. Gramy dla wszystkich małych i dużych. To hasło trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który odbędzie się dwudziestego dziewiątego stycznia. Pabianicki sztab rozpoczął już przygotowania.
Zaczęliśmy właśnie od rejestracji wolontariuszy. W tym roku prawie czterysta osób będzie kwestowało na ulicach Pabianic i musimy powiedzieć, że niestety już nie przyjmujemy tych wolontariuszy więcej, bo w ciągu kilku dni ta lista się zapełniła. Przede wszystkim są to organizacje takie, które działają w Pabianicach, czyli jest to członkowie, członkinie Hufca, nasze agrafki, te wszystkie organizacje, które włączają się takie wolontarystyczne, one przede wszystkim zajmują te miejsca i to jest około trzystu osób. I do tych czterystu to są tak zwani, tak zwani ludzie z miasta, czyli te wszystkie osoby chętne, które zgłaszają się za pomocą strony i wolontariusz, i za pomocą naszego maila.
Obecnie, jak przyznał szef sztabu, prowadzone są rozmowy w kwestii miejsca pabianickiego finału, gdzie odbędzie się niedzielna impreza, jak również gwiazdy wieczoru.
Mówimy tutaj zarówno o Centrum Handlowym Tkalnia, jak i Centrum Handlowym Echo i ten wybór bardzo ciężki przed nami dopiero. Mamy bardzo zaawansowane rozmowy z bardzo ciekawym artystą, a właściwie z kilkoma artystami, bo tak jak w tamtym roku planujemy koncerty nie tylko w dzień finałowy, ale poprzedzające również.
Ale finał WOŚP to nie tylko niedzielna impreza z koncertem, to również wiele innych wydarzeń współtowarzyszących, zarówno tych stałych, jak i nowych.
Myślimy też o nowych imprezach. Planujemy na przykład, jeżeli się uda, zorganizować turniej szachowy. Myślę, że mecz piłki nożnej, który zorganizowaliśmy w tamtym roku, wpisze się już na stałe i na pewno będziemy chcieli go zorganizować. Bieg, bieg Policz się z cukrzycą. Będziemy chcieli zagrać razem ze szkołami, ale no niestety w tym roku wypada to w końcówkę ferii, w ostatni weekend ferii, więc w tym momencie nauczyciele, dyrektorzy, dyrektorki szkół pabianickich naradzają się, w jaki sposób mogą się włączyć do finału. No co, koncerty, mamy nadzieję, że Zielona Górka, mamy nadzieję też, że inne miejsca w Pabianicach się przyłączą. Mamy nadzieję, jesteśmy też już po rozmowach, że to wspaniałe miejsce, w którym jesteśmy, również się przyłączy.
Ponadto trwają intensywne poszukiwania partnerów, którzy chcieliby partycypować w tym wydarzeniu.
One trwają aż do finału, aż do ostatniego dnia, dlatego że im więcej tych funduszy dostaniemy od naszych partnerów, tym ciekawsze te wydarzenia możemy organizować i one przyciągają automatycznie więcej osób, dlatego zwracamy się bardzo gorąco do firm, do osób, które chciałyby wesprzeć orkiestrę, orkiestrę w ten sposób organizacyjny, czyli zagrać, przyłączyć się tak jakby do sztabu, zostać partnerem sztabu.
Dla Michała Pietrzaka w roli szefa sztabu będzie to drugi finał orkiestry.
Nie jest łatwiej, dlatego że mam mniej czasu. W tamtym roku, w tym okresie nie pracowałem etatowo, w tym roku podjąłem pracę, więc tego czasu mam znacznie mniej. No ale ścieżka została Można powiedzieć, trochę przetarta. Najfajniejsze jest to, że sztab jest praktycznie niezmienny. To są ci sami ludzie, którzy doskonale wiedzą, co robić, doskonale współpracujemy, dlatego nie ma najmniejszych wątpliwości, że coś tutaj może się nie udać.
Szef pabianickiego sztabu WOŚP ma tylko nadzieję, że dwudziestego dziewiątego stycznia trzydziesty pierwszy pabianicki finał się odbędzie, że nie będzie powtórki z tego roku, kiedy to porywisty wiatr uniemożliwił organizację finału na dużej scenie. O tym, jak będzie grała orkiestra w naszym mieście, szef sztabu będzie informował na konferencjach prasowych.
Po zakończonej piętnastej kweście na rzecz odnowy zabytków pabianickich cmentarzy zorganizowanej przez Stowarzyszenie Zjednoczenie Pabianickie w Infofleszu czwartego listopada podaliśmy nieoficjalny wynik finansowy zbiórki. Po wstępnym policzeniu pieniędzy wrzuconych do puszek była to kwota dziewiętnaście tysięcy siedemset siedem złotych pięćdziesiąt osiem groszy. Informowaliśmy wówczas, że pieniądze zostaną przeliczone powtórnie w banku, a kwota może zostać skorygowana i tak też się stało. Informujemy więc, że jest ona wyższa o dwieście pięćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt jeden groszy i wynosi obecnie dziewiętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści dziewięć groszy. Na tę wyższą kwotę złożyły się dodatkowe wpłaty, które wpłynęły na konto stowarzyszenia już po kweście pierwszego listopada. Podsumowując, dotychczasowe piętnaście kwest udało się zebrać w sumie ponad trzysta tysięcy złotych, dokładnie trzysta tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych dwadzieścia osiem groszy. Przypomnijmy, po czternastu kwestach odrestaurowano trzydzieści trzy wartościowe architektonicznie nagrobki, siedemnaście z nich znajduje się na cmentarzu ewangelickim, szesnaście w części katolickiej. Oprócz tego cztery wcześniej odnowione pomniki poddane zostały oczyszczeniu. Kolejny etap po zakończonej tegorocznej piętnastej kweście to wytypowanie pomników, które zostaną poddane renowacji. Tak jak dotychczas organizatorzy kwesty dokonają tego wyboru po konsultacjach z konserwatorką zabytków Anną Połomką, która od samego początku prowadzi pracę na pabianickiej nekropolii i doskonale orientuje się, jakie obiekty nadszarpnięte zębem czasu wymagają szybkiej interwencji.
To był niezwykły dzień dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej. Pracownicy i dyrekcja placówki zadbali o to, aby tegoroczne Mikołajki na długo zapisały się w pamięci podopiecznych. Była choinka, Mikołaj, w tle rozbrzmiewały świąteczne piosenki, a Mikołajki rozdawały prezenty. To efekt współpracy z Fundacją Święty Mikołaj dla Seniora.
Drugi raz uczestniczymy w takiej akcji Święty Mikołaj dla Seniora. <clears throat> Akcja w ogóle jest od dwa tysiące osiemnastego roku. Myśmy przystąpili po raz pierwszy w tamtym roku. Ona jest rozszerzona na osoby niepełnosprawne. Taka fundacja pod tą właśnie nazwą Święty Mikołaj dla Seniora zachęca domy pomocy społecznej i innego rodzaju domy opieki do tego, aby podopieczni pisali listy.
Później darczyńcy z całej Polski i nie tylko mogą na stronach znaleźć sobie swojego podopiecznego, jak gdyby, i sporządzić dla nich paczkę.
Rok temu, jak przyznała Maria Chmielewska, paczki, które otrzymali mieszkańcy, były super, dlatego teraz zainteresowanie ze strony pensjonariuszy było bardzo duże. Listy do Świętego Mikołaja napisało aż sto trzydzieści sześć osób, czyli zdecydowana większość mieszkańców D P S u przy ulicy Wiejskiej i Łaskiej.
Nie wszyscy akceptują taką akcję, nie wszyscy chcieli napisać, nie wszyscy mogą napisać, tak? Ponieważ no, są też osoby, które są zupełnie bez kontaktu, no więc nie tworzymy fikcji, że takie osoby mają życzenia od Świętego Mikołaja, stąd jest też sto trzydzieści sześć, a nie sto dziewięćdziesiąt pięć.
Podopieczni nie proszą o drogie prezenty. Dla tych ludzi, często samotnych, porzuconych, zapomnianych czy chorych, którzy też marzą o świętach, radości i szczęściu, szczytem marzeń są na przykład słodycze czy ciepłe skarpety.
To jest bardzo indywidualnie, każdy pisał do Świętego Mikołaja sam, no bądź z pomocą terapeutek, tak? My tak troszeczkę lekko nad tym czuwaliśmy, żeby no te, te oczekiwania nie były nadto wygórowane. Także to są rzeczy jakieś użytku codziennego, prawda, ewentualnie coś tam do ubioru, coś dla rozrywki typu książka, płyta na przykład w taki sposób. Bo taka jest też zasada tej akcji. No nie chodzi o to, żeby obłowić się w kosztowne prezenty, tylko chodzi o to, żeby poczuć to dzielenie się w świąteczny czas właśnie i myślą, i dobrem, i czynami.
Piotr rok temu, jak przyznał, otrzymał paczkę, z której był bardzo zadowolony. Teraz jego radość jest większa, bo dostał aż dwa prezenty.
Prosiłem Mikołaja o czapkę z tymi no, gwiazdkami mrugającymi. No i jeszcze coś tam był o sweter, o ciepłe skarpety. No i takie, no i o słodyczy, niedużo.
Świętym Mikołajem, czyli darczyńcą, może zostać każdy. Każdy ma szansę spełnić małe, ale ważne marzenia seniorów o prezencie pod choinkę.
Na stronie fundacji można sobie wybrać osobę i anonimowo są te paczki przysyłane, to znaczy są podpisywane na przykład imieniem, tak? Także dziewczyny wręczając teraz mówią, że to jest na przykład od Zosi, to jest, prawda, od Adama, a to jest od kogoś, bo to w taki sposób jest, jest zrobione, żeby to nie była osoba z imienia, nazwiska i adresu, tylko żeby po prostu ta więź była tak na poziomie imion tworzona.
Celem akcji Święty Mikołaj dla Seniora jest zwrócenie uwagi na grupę społeczną, o której na co dzień społeczeństwo zapomina, samotnych osób starszych, a także stworzenie rodzinnej, świątecznej atmosfery dla osób, którym tej rodziny najbardziej brakuje. Jak wynika z danych fundacji, w tym roku udział w akcji wzięły sto dwadzieścia cztery placówki z sześćdziesięciu siedmiu miast. Listy do Mikołaja napisało ponad osiem i pół tysiąca osób, a paczki dla nich przygotowało sześć tysięcy dziewięćdziesięciu trzech darczyńców. Radość, jak było widać, była duża. Były też łzy wzruszenia.
W środę czternastego grudnia w punkcie pobrań przy ulicy Jana Pawła drugiego pięć odbędzie się mikołajkowa akcja oddawania krwi. Do udziału w niej zachęca organizator Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi. Osoby pełnoletnie, zdrowe i chcące oddać krew mogą to uczynić w godzinach od siódmej trzydzieści do jedenastej trzydzieści. Za podzielenie się swoim darem otrzymają choinki przekazane przez Lasy Państwowe. Ale to nie jedyny prezent, jaki można otrzymać za oddanie krwi w pabianickim punkcie pobrań w tym przedświątecznym czasie. dwunastego grudnia będą wręczane kalendarze, trzynastego kubki termiczne, szesnastego kubki zimowe, a dwudziestego trzeciego duże misie. Suweniry czekają na krwiodawców również po świętach. Ci, którzy najcenniejszym płynem podzielą się w dniach od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego grudnia, otrzymają kosmetyki, a trzydziestego grudnia kubki termiczne. Przyroda, portrety, martwa natura czy pejzaże to tematy prac autorstwa uczestników sekcji plastycznej działającej w Centrum Seniora. Obrazy, grafiki, rysunki można oglądać na wystawie w Galerii Ex Libris Miejskiej Biblioteki Publicznej. I tutaj należy dodać, jest to pierwsza ekspozycja zaprezentowana poza Centrum Seniora. Sekcja działa od pięciu lat. Jej instruktorem obecnie jest artysta plastyk Norbert Hans. Należy do niej czternaście osób. Niektórzy od samego początku, niektórzy od krótszego czasu. Jednym z pierwszych uczestników zajęć był Paweł Grzegorzewski.
Nauczyłem się głównie techniki malowania. Staram się malować i akrylem, i olejem, i akwarelą, i również ołówek też jest.
Na uwagę zasługują portrety osób oraz samego mistrza wykonane przez pana Pawła.
Jest to akwarela, yy, czyli farba wodna. No, czy długo maluję? Staram się malować, no, jeżeli czas pozwala, to kilka godzin jeden. No, sprawia mi to dużą przyjemność, jeżeli okazuje się, że podobieństwo jest. Ze zdjęć robię z komputera albo z telefonu, wcześniej zrobione zdjęcie. No i później przenoszę to na papier.
W przypadku Bożeny Ochockiej przygoda z malarstwem rozpoczęła się nie tak dawno, bo we wrześniu ubiegłego roku.
Przyszłam pierwszy raz na zajęcia i w zasadzie y, miałam czystą kartę. I w przeciągu roku, no już y, mogę powiedzieć, że, że już trochę zaczęłam malować. To są właśnie prace, które y, w ciągu tego czasu y, namalowałam.
Ukazują one ulubiony temat pani Bożeny, przyrodę, czyli kwiaty i zwierzęta, a wykonane są akwarelą, którą autorka sobie szczególnie upodobała. Wystawa w bibliotece ukazuje dorobek seniorów z ostatnich trzech lat, odkąd pracują pod opieką pabianickiego artysty plastyka Norberta Hansa.
Jak już było wspomniane, techniki, jakie stosują, to głównie akwarela i akryl, ale i też olej oraz ołówek. Ale bywało również, że seniorzy bawili się tuszem i piórkiem, ponieważ są otwarci na poznawanie innych możliwości tworzenia. Jak przyznał kierownik Centrum Seniora, zajęcia w sekcji plastycznej to możliwość szlifowania swoich umiejętności, możliwość rozwijania pasji oraz miłe spędzenie czasu.
Są dla naszych seniorów zajęciami, które w jakiś sposób gospodarują ich przede wszystkim czas wolny. Czas wolny, który mogą spędzić w gronie osób, które mają podobną pasję jak oni, przychodzą do nas, spędzają wolny czas. Zajęcia plastyczne w jakiś sposób też e, utrzymują naszych seniorów w sprawności manualnej, jak również i umysłowej, ponieważ e, malując te obrazy, e, jednak w dalszym ciągu wyobraźnia jest pobudzana, e, to również wzrok, także dosyć jest to ważne dla ich ogólnej kondycji psychofizycznej. Ale najważniejszą, najważniejszą rzeczą, która, która jest, uważam, tutaj najcenniejsza, to jest możliwość spotkania się w gronie osób, które są w podobnym wieku. To jest również to, że grom osób, które tutaj przychodzą, są już osobami, osobami samotnymi. Można powiedzieć, że pewny, stanowią pewną rodzinę. Pewną rodzinę i jest to miejsce, gdzie, gdzie mo- mogą w, właśnie w tym gronie przyjacielskim, wręcz rodzinnym spędzić swój wolny czas.
Uczestnicy w placówce przy ulicy Konopnickiej spotykają się co piątek. Zgodnie potwierdzają, że lubią tam przychodzić i wspólnie spędzać czas, tworząc, a zarazem łącząc przyjemne z pożytecznym.
Oprócz tego, że mogę się wyrazić jakoś malując, to również cenię sobie bardzo spotkanie z przyjaciółmi, bo jesteśmy przyjaciółmi, wspaniałą grupą. I teraz właściwie tutaj też jak przyglądam się tym pracom, to z takim wielkim sentymentem, bo wszystkie prace jakby, jakby są duszą tych, co je malują.
Dla tych, którzy przyszli na otwarcie wystawy, autorzy prac przygotowali niespodzianki. Ponadto można było zaopatrzyć się w świąteczne kartki. Dochód z ich sprzedaży seniorzy przeznaczą na zakup materiałów na zajęcia. Wystawę prac sekcji plastycznej Centrum Seniora w Galerii Ex Libris Miejskiej Biblioteki Publicznej można oglądać do końca stycznia. A na relacje z otwarcia ekspozycji zapraszamy do programu Galerii Pabianic dostępnym na naszej stronie promok kropka p l. Pojawi się on również w naszym powtórkowym weekendowym paśmie. To było wielkie rapowe wydarzenie w naszym mieście z udziałem kilkudziesięciu lokalnych artystów na czele z pomysłodawcą i założycielem Fundacji Rap Lokal Krzysztofem Este Łyszkowskim.
Mowa oczywiście o akcji charytatywnej Rap Lokal Pabianice na rzecz sparaliżowanego Łukasza Millera, byłego piłkarza Pabiksu. Dziesiąta jubileuszowa edycja imprezy, która miała miejsce dwunastego listopada, była całodniowym wydarzeniem rozmieszczonym łącznie w trzech lokalizacjach. Muzycznie było w centrum handlowym Tkalnia, a sportowo w hali powiatowej dzięki zaangażowaniu się Stowarzyszenia Piłki Ręcznej Pabiks Pabianice. Zwieńczeniem był wieczorny koncert w klubie bilardowym Mariańska. O tym wszystkim mówiliśmy w naszych materiałach. Dziś, dziewiątego grudnia, wracamy do tego wydarzenia, ponieważ o godzinie dwunastej na YouTube pojawił się odcinek Pal Hajs T V poświęcony dziesiątej edycji Rap Lokal Pabianice. Założycielem internetowego wspomnianego kanału jest znany łódzki raper Wuwunio, czyli Marcin Sprusiński, który był gwiazdą finałowego koncertu. Tego dnia wraz z ekipą był w trzech wspomnianych miejscach i nie tylko, o czym można się przekonać, oglądając na kanale YouTube Wuwunia obszerną relację z tego wydarzenia.
Rap Lokal dziesiąty za nami, dziękuję Ci za tę imprezę, dziękujemy Ci za zaproszenie. To był zaszczyt przyjechać tutaj do Pabianic dla nas z kamerą i sfilmować to piękne wydarzenie. Mam nadzieję, że równie dobrze będziesz bawił się przy montażu, jak my przy nagrywaniu.
<laughs> Czuję, co tam jest. No co, dziękuję bardzo ekipie Pal Hajs T V. No naprawdę, robicie mega robotę i bardzo doceniam to, że włączyliście się do akcji, jesteście, nagrywacie to naprawdę bardzo fajnie, bardzo, kurczę, a zaraz popłaczę.
Eee, nie płacz, aczkolwiek jak chłop płacze, to musi być święto. Rap Lokal dziesięć, proszę Państwa, a co będzie na jedenastce? Nagramy wtedy S T dwadzieścia pięć godzin surówki <laughs> i będzie się bawił z tym po prostu i zobaczy, jak to jest montować Pal Hajs.
To jest takie znęcanie się monterskie.
Rap Lokal to akcja, którą zapoczątkował pabianicki raper S T. W jej ramach raperzy z Pabianic oraz innych miast grają dla Łukasza Millera, który w dwa tysiące piętnastym roku uległ wypadkowi i trafił na wózek inwalidzki z paraliżem czterokończynowym. W tym roku Rap Lokal Pabianice, który w kwietniu zyskał status fundacji, postawił sobie ambitny cel – zakup samochodu z rampą. Jego koszt to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Pieniądze na ten cel zbierano między innymi dwunastego listopada. Można je było wrzucać do puszek. Efekt jest zaskakujący, ponieważ do tej pory w historii Rap Lokalu nie udało się uzbierać aż tak dużej kwoty, ponad trzynastu tysięcy złotych. Ta suma została już wpłacona na zrzutkę kropka p l, na której prowadzona jest zbiórka na zakup wspomnianego auta. Obecnie jej wynik to blisko szesnaście tysięcy złotych. Osoby, które chcą pomóc, pieniądze mogą wpłacać do końca roku. Zapewne wynik zbiórki będzie większy, ponieważ na Allegro od ósmego grudnia można wylicytować ciekawe fanty. Jest to obraz rapera Ostrego z jego autografem namalowany przez naszego lokalnego artystę Kruka Oraz kurtka z podpisami celebrytów Uniwersum Pal Hajs T V. Dla fanów sportu piłka oraz koszulka z podpisami zawodników Łomża Industria Kielce. Koszulka reprezentacji Polski w piłce ręcznej od Piotra Jędraszczyka. Szalik Stowarzyszenia Piłki Ręcznej Pabik z Pabianice, który miał na sobie prowadzący odcinek Pal Hajs T V. Licytacje zakończą się live'em na Facebooku Rap Lokal Fundacja w niedzielę osiemnastego grudnia o godzinie dziewiętnastej.
Kolejną dyscypliną w ramach sportowego współzawodnictwa międzyszkolnego organizowanego przez Młodzieżowy Dom Kultury były szachy. Gościny drużynom walczącym o Mistrzostwo Powiatu udzieliła Szkoła Podstawowa numer piętnaście. Przy szachownicach rywalizowały czteroosobowe zespoły, w składzie których zgodnie z regulaminem musiała znaleźć się minimum jedna szachistka. Rozgrywki przeprowadzono w trzech grupach: Igrzyskach Dzieci, gdzie rywalizowało pięć szkolnych reprezentacji, Igrzyskach Młodzieży Szkolnej również pięć drużyn i Licealiadzie, tu do szachownic zasiadły trzy drużyny. W najmłodszej grupie, Igrzyskach Dzieci, bezwzględnie najlepsza była drużyna ze szkoły podstawowej w Chechle, która wygrała wszystkie mecze, zdobywając osiem punktów. Na drugim miejscu szachowe potyczki zakończyła reprezentacja szkoły podstawowej numer czternaście, pięć zdobytych punktów. Trzecią lokatę wywalczyła drużyna S P jeden, cztery punkty. Poza podium kolejno znalazły się Szkoła Podstawowa imienia Świętego Wincentego a Paulo i Szkoła Podstawowa z Pawlikowic. W Igrzyskach Młodzieży Szkolnej reprezentanci Szkoły Podstawowej w Chechle powtórzyli sukces swoich młodszych kolegów i również z kompletem ośmiu punktów zdobyli Mistrzostwo Powiatu. Sześć punktów i drugie miejsce zdobyli reprezentanci Szkoły Podstawowej z Pawlikowic. Na trzecim uplasowała się reprezentacja Szkoły Podstawowej numer jeden z trzema punktami na koncie. Na miejscach czwartym i piątym uplasowały się reprezentacje Szkoły Podstawowej imienia Świętego Wincentego a Paulo i Szkoła Podstawowa numer czternaście. W najstarszej grupie już przed zawodami wiadomo było, że wszystkie reprezentacje staną na przysłowiowym pudle. Najlepiej swoje szachowe pojedynki zagrała drużyna pierwszego liceum, zdobywając trzy punkty, o jeden punkt mniej i drugie miejsce zdobyła reprezentacja drugiego ogólniaka, a trzecie z jednym punktem zajęła ekipa zespołu szkół numer trzy. W Igrzyskach Dzieci i Igrzyskach Młodzieży Szkolnej kolejnym etapem rozgrywek będzie półfinał wojewódzki, do którego awansował mistrz i wicemistrz powiatu. Zawody odbędą się dziewiątego grudnia w Zgierzu. Z kolei w Licealiadzie po zawodach na szczeblu powiatu od razu rozgrywany jest finał wojewódzki, a awans do tego etapu uzyskuje mistrz powiatu. Drużyna pierwszego liceum będzie bronić naszych barw podczas zawodów, które rozegrane zostaną czternastego grudnia w Wieluniu.